W przeddzień otwarcia rekreacyjnej części targowiska miejskiego w Lidzbarku kompleks odwiedził marszałek województwa warmińsko-mazurskiego Gustaw Marek Brzezin. Podczas spotkania podsumowano tegoroczną kampanię Rowerowy Maj. O szczegółach mówi burmistrz Maciej Sitarek.
W tym miejscu jeszcze kilka miesięcy temu było dzikie, można powiedzieć, wysypisko śmieci, miejsce, w którym gromadzony był gruz. Miejsce było porośnięte gałęziami. Natomiast już od kilku lat myślałem o tym, aby, można powiedzieć, oddać to miejsce mieszkańcom. I właśnie dzięki dofinansowaniu, które otrzymaliśmy dla miast Cittaslow, dla miast dobrego życia, udało się taką strefę rekreacji, strefę wypoczynku dla najmłodszych, także dla rodzin z dziećmi stworzyć. Myślę, że jest to szczególnie ważne i potrzebne w okresie, w którym zaczynamy tą swoją aktywność fizyczną po okresie lockdownu, w którym wychodzimy na zewnątrz, w momencie, w którym dzieci, młodzież, ale także i my sami potrzebujemy tej aktywności fizycznej. I właśnie to miejsce ma temu sprzyjać, to miejsce ma pobudzać naszych mieszkańców do spacerów, do tego, aby być może odkryć nowe dyscypliny sportowe, tak jak na przykład piłka typu teqball, bo to właśnie na tym boisku będziemy gościli przedstawicieli Ogólnopolskiej Federacji, którzy, którzy to pokażą naszym mieszkańcom, na czym ta, ta, ta dyscyplina polega i jak ją uprawiać, ale także dla miłośników rowerów, hulajnóg, czy też, czy też uczestników chociażby akcji Rowerowy Maj. Jest tutaj cały areał do, do ćwiczeń, duży, nowoczesny skatepark, profesjonalnie wykonany pump track, a dla najmłodszych mieszkańców linarium, czy też park trampolin. Także ja jestem przekonany, że tutaj każdy znajdzie coś dla siebie i zachęcam gorąco do tego, aby zobaczyć to miejsce i aby samodzielnie na własnej skórze przetestować te wszystkie atrakcje.
Lidzbark jest doskonałym przykładem, jak samorząd wychodzi naprzeciw potrzebom mieszkańcom, wsłuchuje się w głosy nawet najmłodszych, bo żeby dobrze rozwijać infrastrukturę, zabezpieczać miejsca pracy, to jeszcze też trzeba myśleć o tym czasie wolnym, o, o rozwoju sportowym, turystycznym, takim społecznym i to miejsce, te zagospodarowanie ponad dwóch hektarów obszaru miejskiego z pewnością stwarza takie warunki właśnie i dla najmłodszych, ale i dla całych rodzin. Jest uniwersalne, jest wszechstronnego wykorzystania. Wykorzystane pieniądze unijne w ramach właśnie sieci miast Cittaslow. Jest to dobre spożytkowanie tej akcesji programowej i myślę, że to też jest Ciągłe myślenie o przyszłości, gdzie przyszła perspektywa z pewnością też będzie analizowała możliwość wsparcia rewitalizacji społecznej, infrastrukturalnej w obszarze właśnie sieci miast Cittaslow. Dlatego gratuluję panu burmistrzowi, gratuluję samorządowi Lidzbarka, że wspólnie ze społeczeństwem, we współpracy z samorządami i z regionem pięknie prowadzi tą gospodarkę, pracę samorządową. No i oczywiście rozwijając miasto, rozwija również region Warmii i Mazury. Serdecznie dziękuję.
Sieć Cittaslow to cała filozofia zrównoważonego stylu życia. Staramy się dbać i oferować naszym mieszkańcom dobrej jakości żywność. Staramy się pilnować, aby wszystkie pokolenia żyły w taki sposób zrównoważony. A bardzo ważnym elementem jest także aktywność, aktywność fizyczna i zadbanie o zdrowie, które, co pokazało ostatnie miesiące, jest najważniejsze i właśnie to miejsce ma temu sprzyjać. Cittaslow pomaga miastom w aktywności. Cittaslow bardzo dobrze dystrybuuje środki Unii Europejskiej w ramach dedykowanych programów pozakonkursowych i właśnie Lidzbark, będąc od kilku lat w sieci, może dzisiaj pochwalić się pierwszymi inwestycjami właśnie dedykowanymi tym miastom. Oprócz tego zapraszam serdecznie wszystkich Państwa do odwiedzenia kawiarenki Cittaslow, zlokalizowanej nad jeziorem Lidzbarskim. Jest tam równie pięknie, tam również można wypocząć, także mieszkańców, ale także i naszych sympatyków, gości serdecznie zapraszam. Współpraca z samorządem województwa warmińsko-mazurskiego przebiega bardzo dobrze. Możemy dzisiaj podziwiać efekty tejże, tejże współpracy. Otrzymujemy wsparcie, czy to z programów typu małe granty sołeckie, czy granty sportowe, ale także staramy się korzystać, pracujemy nad wnioskami o dofinansowanie ze środków Unii Europejskiej i rzeczywiście myślę, że to, co powiedział pan marszałek, miasto pięknieje, unowocześnia się i powinniśmy dalej podążać w tym kierunku.
Współpraca z miastem Lidzbark, z panem burmistrzem, całym samorządem, można powiedzieć, jest przykładowa, bo znamy się tutaj już i działamy kolejną kadencję. I jak widać, jest to w pełni odpowiedzialna korelacja i udziały są nie tylko po stronie województwa, nie tylko z pieniędzy unijnych, ale również z budżetu miasta. Zawsze zabezpieczenie środków własnych, a na inwestycjach drogowych też dostosowanie do tych projektów, które często z budżetu realizujemy. Także Przykład zrozumienia samorządowego podejścia pokazuje, że można rozwijać miasta, można rozwijać gminy, można rozwijać cały region wspólnie. Ja za tą współpracę dziękuję, żywię nadzieję, że ona będzie taka i jeszcze lepsza na przyszłość.
W tegorocznej edycji akcji Rowerowy Maj wzięło udział stu siedemdziesięciu czterech uczniów i dwudziestu sześciu nauczycieli, którzy łącznie uzyskali prawie trzy tysiące przejazdów do szkoły na rowerach, deskorolkach i hulajnogach. Gratulujemy.
Różnego rodzaju odpady, ten parking, który nie był
Oraz grona nauczycielskiego, która idealnie wpisuje się w walory naszego miasteczka.